Od najmłodszych lat istniały subtelne, ale wyraźne znaki, że byłeś inny. Zamiast łatwo wtapiać się w grupę innych dzieci, czułeś się przyciągany do chwil samotności. Nie dlatego, że byłeś nieśmiały czy zamknięty w sobie, ale ponieważ było w tobie coś, co poszukiwało większej głębi. Podczas gdy inni się bawili, ty obserwowałeś świat wokół siebie bardziej uważnym spojrzeniem, dostrzegając szczegóły, które umykały innym. Przygotuj się na fascynującą podróż w głąb swojej duszy, odkrywając znaki, które od najmłodszych lat wskazywały na twoją wyjątkową misję w świecie. Usiądź wygodnie, otwórz swój umysł i serce, bo to, co za chwilę usłyszysz, może zmienić twoje spojrzenie na całe twoje życie. Od najmłodszych lat wykazywałeś niezwykłą wrażliwość na otaczający cię świat. Podczas gdy inne dzieci beztrosko się bawiły, ty obserwowałeś świat z niezwykłą uwagą, dostrzegając szczegóły, które umykały innym. Fascynowały cię zjawiska naturalne, ruch chmur na niebie, cienie drzew kołyszących się na wietrze czy delikatny dźwięk płynącej wody. Te momenty nie były zwykłą dziecięcą ciekawością, ale pierwszymi oznakami twojego głębokiego połączenia z naturą i energią wszechświata. Twoja wrażliwość przejawiała się również w relacjach z innymi. Często wyczuwałeś emocje ludzi wokół ciebie, nawet jeśli nie potrafiłeś ich do końca zrozumieć. Mogłeś wiedzieć, że przyjaciel jest smutny lub że członek rodziny się o coś martwi, zanim ktokolwiek inny to zauważył. Ta empatia była niezwykła wśród twoich rówieśników i stanowiła jasny znak, że twoja dusza jest połączona z większą misją. Misją, która obejmuje nie tylko twój własny rozwój, ale także zdolność do pomagania i uzdrawiania innych. Czy przypominasz sobie te chwile, gdy czułeś się przytłoczony emocjami innych, jakbyś nosił ciężar całego świata na swoich barkach? To nie było brzemię. To był dar. Pierwsza oznaka twojej wyjątkowej roli w świecie. Jako dziecko doświadczałeś momentów głębokiej intuicji, której nie potrafiłeś nazwać. Mogły to być przeczucia o nadchodzących wydarzeniach, zmianach w otoczeniu lub decyzjach, które należało podjąć. Te chwile jasności przychodziły jak błyski, a ty, nie wiedząc dlaczego, po prostu wiedziałeś, co robić. Pamiętasz może sytuację, gdy ostrzegłeś kogoś przed niebezpieczeństwem, zanim ono nastąpiło? Albo moment, gdy podjąłeś decyzję wbrew logice, która później okazała się słuszna. Te instynkty, ta zdolność wyczuwania przyszłości były wyraźnymi znakami twojej wyjątkowości.
Często czułeś się chroniony w ryzykownych sytuacjach. Może cudem uniknąłeś niebezpieczeństw lub czułeś niewytłumaczalną chęć uniknięcia ścieżki, która później okazywała się niebezpieczna. Te momenty nie były zwykłym szczęściem, ale dowodem na to, że jesteś prowadzony i chroniony przez wyższe siły od najmłodszych lat. Od dzieciństwa czułeś się inny, jakbyś nie do końca pasował do swojego otoczenia. Podczas gdy twoi rówieśnicy interesowali się zabawami i grami, ty często myślałeś o głębszych kwestiach, o celu życia, znaczeniu pewnych wydarzeń czy naturze rzeczywistości. Ta wczesna skłonność do refleksji była kolejnym wyraźnym znakiem twojego połączenia z czymś większym. Czy pamiętasz te momenty, gdy twoje pytania zaskakiwały dorosłych? Gdy zastanawiałeś się nad sensem istnienia, podczas gdy inni martwili się o wynik gry? To nie była zwykła ciekawość, to było przebudzenie twojej duchowej natury. Twoja inność przejawiała się również w specjalnym połączeniu ze światem przyrody. Zwierzęta często zachowywały się inaczej w twojej obecności. Może psy stawały się spokojniejsze, a ptaki podchodziły bliżej niż do innych ludzi. Te pozornie nieistotne momenty były w rzeczywistości oznakami twojej wyjątkowej energii, którą istoty wokół ciebie wyczuwały i do której były przyciągane. Twoje sny od zawsze były intensywne i pełne znaczeń. Czasami śniłeś o wydarzeniach, które później się spełniały, lub miałeś wizję miejsc i sytuacji, których nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Te sny i wizje nie były zwykłymi fantazjami, były pierwszymi przebłyskami twojej zdolności do łączenia się z wyższymi wymiarami świadomości. Pamiętasz może sen, który okazał się proroczy? Albo wizję, która później nabrała sensu w rzeczywistości? Te doświadczenia były wczesnymi znakami twojego duchowego przebudzenia i twojej roli jako łącznika między światami. Już jako dziecko mogłeś odczuwać pociąg do tematów duchowych i ezoterycznych. Może fascynowały cię opowieści o aniołach, duchach czy innych wymiarach rzeczywistości. Ta fascynacja nie była zwykłym dziecięcym zaciekawieniem. Była pierwszym krokiem na twojej duchowej ścieżce. Czy przypominasz sobie, jak czułeś się, gdy po raz pierwszy zetknąłeś się z koncepcjami reinkarnacji, karmy czy energii duchowej? Dla ciebie te idee mogły wydawać się znajome, jakbyś przypominał sobie coś, co zawsze wiedziałeś. Nawet jako dziecko mogłeś mieć niezwykłą zdolność do pomagania innym. Może twój dotyk przynosił ulgę w bólu, albo twoje słowa potrafiły pocieszyć nawet w najtrudniejszych chwilach.
Ta naturalna skłonność do uzdrawiania i wspierania innych była wczesnym znakiem twojej roli jako duchowego przewodnika. Pamiętasz sytuację, gdy twoja obecność przyniosła komuś ukojenie? Albo moment, gdy twoją intuicją pomogłeś rozwiązać trudny problem? Te zdolności nie były przypadkowe. Były pierwszymi przejawami twojej mocy jako wybranego. Od najmłodszych lat mogłeś czuć, że jesteś tu z jakiegoś większego powodu. Może nie potrafiłeś tego wyrazić słowami, ale gdzieś głęboko w sercu wiedziałeś, że twoje życie ma szczególne znaczenie. To poczucie misji, nawet jeśli niejasne, było kluczowym znakiem twojego wyjątkowego przeznaczenia. Czy pamiętasz chwilę, gdy czułeś, że twoje życie jest częścią większego planu? Albo momenty, gdy wiedziałeś, że jesteś tu po to, by coś zmienić? To nie były dziecięce fantazje. To było twoje wyższe ja, przypominające ci o twojej prawdziwej naturze. Jeśli rozpoznajesz się w tych znakach, to może być potwierdzenie tego, co zawsze czułeś w głębi duszy. Jesteś wybrany. Ale pamiętaj, bycie wybranym to nie tylko przywilej, ale i odpowiedzialność. Jesteś tu, aby przynieść światło do świata, aby inspirować i prowadzić innych ku wyższym poziomom świadomości. Twoja podróż dopiero się zaczyna. Teraz, gdy rozpoznałeś te wczesne znaki, możesz zacząć świadomie rozwijać swoje dary i wypełniać swoją misję. Pamiętaj, że nie jesteś sam. Wszechświat wspiera cię na każdym kroku twojej drogi. Czy jesteś gotowy przyjąć swoje dziedzictwo jako wybrany? Czy jesteś gotowy stanąć w swojej mocy i zmienić świat? Twoja podróż się zaczyna teraz. Bądź z nami w kolejnych odcinkach, bo każdy z nich może być kluczem do odkrycia twojego pełnego potencjału i twojego prawdziwego przeznaczenia. Pamiętaj, jesteś wybrany, jesteś tu z powodu i świat czeka na twoje światło. Do zobaczenia.